Witam. Chciałbym w tym filmie rozwiać kwestię zasilania zaworu trójdrogowego i tego, że nie ma zaworu zwrotnego na powrocie z bufora przy instalacji grzejników. Dostałem taki komentarz od jednego z użytkowników, że zawór trójdrogowy będzie Ci zaciągał gorącą wodę z bufora powrotną, a nie z grzejników. Mi się tak działo, jak był nabity cały bufor do osiemdziesięciu stopni. Powodowało to, że zaciągało osiemdziesiąt stopni z dołu bufora. Ustawiłem na trójdrogowym trzydzieści stopni, a było około osiemdziesięciu. Chciałbym tutaj pokazać na <clears throat> wykresach ładowań bufora i wszystkich tych temperatur, które się rejestrują w sterowniku, jak to przebiega. Tam wcześniej pisałem, że u mnie niby pracuje to poprawnie, dlatego e, tak, wejdziemy sobie w statystyki, zobaczymy ostatnie te ładowania, ostatni tydzień. I tak, tu są wszystkie dane, trochę to jest może mało czytelne. Ukryjemy sobie wszystko i dodamy tylko to, co nas interesuje. Czyli interesuje nas tak, dół bufora, czyli to jest czujnik dodatkowy czwarty, tu akurat będzie linia niebieska. W ciągu ostatniego tygodnia naładował się, no już tego nie liczę, to raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem razy. I możemy się przyjrzeć, do jakich temperatur. No to te pierwsze tutaj początek, jak to jeszcze testowałem, to trochę niższe, sześćdziesiąt kilka stopni. Ta pierwsza wyższa to już jest siedemdziesiąt cztery, później jakieś siedemdziesiąt trzy i ta ostatnia tutaj to jest bodajże dwudziesty pierwszy, siedemdziesiąt pięć stopni. <clears throat> Do tego nałożymy sobie czujnik zaworu jeden, to będzie linia zielona. Czujnik zaworu jeden to jest czujnik, który mierzy temperaturę za pompą grzejników. Tam dalej jest zawór zwrotny i zaraz za tym zaworem zwrotnym jest czujnik przylgowy, czyli mierzy tą temperaturę, która wychodzi już stricte na grzejniki. Tak jak tutaj pisał jeden użytkownik, że ustawił trzydzieści stopni, a było osiemdziesiąt, bo zawór zaciągał dołem tą gorącą wodę.
Rzucimy sobie jeszcze ten czujnik. No tutaj już ten wykres jest mało czytelny może, bo zawór wiadomo załącza się ileś razy. Ale już tutaj możemy zobaczyć, że tutaj ma, jest podziałka tej temperatury. U mnie to działa tak w granicach czterdziestu kilku stopni ten zawór jest ustawiony, bo to steruje tym też pogodówka w zależności od temperatury, niżej, wyżej, także różne będą te temperatury. Ale no co chciałbym, przepraszam, coś się pojawiło, co chciałbym pokazać, to tak, przybliżmy sobie jeden dzień, na przykład ten dwudziesty, gdzie został bufor, dół buforu naładowany do pełna. No i załóżmy, że to jest tutaj, mamy konkretne godziny, pierwsza, pierwsza trzydzieści, druga w nocy dwudziestego to było. <clears throat> I tak, niebieska linia góra buforu, czyli tutaj jest akurat siedemdziesiąt trzy stopnie maksymalnie. I tutaj w dół widzimy, że w tych siedemdziesięciu trzech stopniach włączył się, włączyły się grzejniki. I zawór trójdrożny zmieszał wodę do poziomu czterdziestu trzech, czterdziestu czterech stopni. Więc tak jak tutaj pisze użytkownik, że jemu ta temperatura wystrzela do tych osiemdziesięciu przy naładowanym buforze, więc u mnie też tak powinno być. I tutaj ten wykres tego, e, temperatury zaworu też powinien być, sięgać aż tutaj do temperatury dołu bufora. A tutaj widać, że tak nie jest. To około drugiej się włączył, e, włączyły się grzejniki. Ten zawór osiągnął tą swoją zadaną temperaturę. No ileś tam podgrzał, później odpuścił i o trzeciej znowu się włączył, odpuścił, o czwartej, no w sumie co godzinę się włączył. Także no nie wiem, nie jest tak do końca, że przez brak tego zaworu zwrotnego na dole ten zawór trójdrożny chodzi źle, no bo tutaj z tego widać dokładnie, że może chyba jest w porządku. Jest zadana temperatura czterdziestu stopni, no i tam czterdziestu kilku stopni i taką temperaturę osiąga, pomimo tego, że na dole bufora, skąd może sobie zaciągnąć tą gorącą wodę tych siedemdziesięciu kilku stopni, trzech tu akurat, no to tego nie robi, tylko ciągnie wodę z powrotu grzejników.
Także to kwestia tego. To tak chciałbym to zobrazować, jak to jest na wykresach. No i to też obserwowałem do tej pory u siebie, bo też myślałem, że będzie taka sytuacja właśnie. Tu też od innych użytkowników dostawałem takie sygnały, że bez tego zaworu powrot, zwrotnego na powrocie bufora przy instalacji grzejnikowej będą takie się dziać rzeczy, że zawór ten trójdrożny nie będzie pracował prawidłowo. Także to akurat tyle by było w tym temacie. I jeszcze jedna kwestia, tutaj widzę w komentarzach, <clears throat> takie wpięcie jak u mnie centralnej wody użytkowej do bufora powoduje to, że u góry, jeżeli u góry bufora mamy na przykład, tak w komentarzu czytam, osiemdziesiąt stopni, a na dole trzydzieści stopni, to po włączeniu pompy wody użytkowej zabierze się ciepło z góry i wytraci tą energię, mieszając wodę w buforze podbiciem tej temperatury u dołu. No i tutaj znalazłem taki przykład, żeby to potwierdzić, że rzeczywiście tak jest. Nie jest to może jakieś tam tragiczne. Zresztą to zmieszanie samej, podgrzanie wody użytkowej to nie zajmuje też dużo czasu. I tutaj mamy taki przykład na przykład z czwartego listopada. Ten wykres, który jest tutaj rzucony, to jest wykres, już mówię, czujnika centralnej wody użytkowej, czyli w bolierze. I tak, tutaj mamy czwartego o piątej pięćdziesiąt. Widać, że tutaj była używana ta ciepła woda, bo z czterdziestu tam bodajże dwóch stopni, prawie czterdziestu jeden i jeden właściwie stopni, spadło w krótkim czasie, piąta pięćdziesiąt do szóstej do trzydziestu czterech stopni. Czyli przez dziesięć minut spadło e, tą wartość, ta woda użytkowa. No i tu widać, że włączyła się pompa ta centralnej tej wody, bo temperatura zaczęła rosnąć. I co się dzieje teraz na dole bufora w takiej sytuacji? Tutaj, tak jak zauważyliście, czujnik dodatkowy czwarty, bo nałożymy wykres. <clears throat> Mając temperaturę dwudziestu ośmiu i pół stopnia, gdzieś dwadzieścia osiem i sześć, po włączeniu się tej pompy temperatura rośnie do około, no to już chyba jest trzydziestu siedmiu stopni. Czyli taka różnica następuje z dwudziestu ośmiu do trzydziestu siedmiu.
Yy, czyli jakieś dziewięć stopni rośnie ten dół bufora przez to przepompowanie. Yy, a ile tracimy na tym energii u góry, energii temperatury? Czujnik C O jeszcze sobie do, do, dorzucimy, czyli czujnik góra, góry bufora. O, i tutaj widać, że przy początku tej zmiany, czyli tu jak spada, to było sześćdziesiąt dziewięć, no niecałe siedemdziesiąt stopni, bez jakichś tam dziesiątych części. Później tu spadło, przemieszało się. No i tutaj już mamy szósta trzydzieści, można tak wziąć, jest sześćdziesiąt pięć i pół stopnia, czyli jakieś cztery stopnie straciła, stracił, yy, straciła góra bufora przy, przy tym podgrzaniu tej wody użytkowej i tym mieszaniu. Yy, a jest wpięte na dole, tak jak tu piszecie, powinno być wpięte wyżej. No jest wpięte na dole i, i to yy, tak powoduje taką sytuację. Także tak to wygląda. Tutaj jeszcze chciałbym sprostować ten ostatni fragmencik tego filmu, <clears throat> bo zapomniałem dodać do tych wszystkich wykresów. Chodzi tutaj o tą wodę użytkową, która niby miesza się i wytraca energię nam z góry buforu, ładując energię znowu w dół tego buforu, podgrzewając go. No i rzeczywiście tak jest, ten dół buforu tutaj jest akurat taka zielona linia, czujnik czwarty. Przy załączeniu tej pompy wody użytkowej rośnie nam. U góry jest ten taki turkusowy czujnik C O, czyli czujnik góry buforu spada, ale przy tym wszystkim zapomniałem dodać czujnika zaworu jeden, który około szóstej, tak mam ustawione czaso, czas, czasowo załączanie tego, załączanie ogrzewania w domu, załączył się, więc ta spadek tej temperatury u góry spowodowany był nie tylko wymieszaniem tej wody, tych tam czterech i pół stopnia bodajże, ale również załączeniem też grzejników, zaworu, więc yy, teraz ile, ile, ile spada nam ta temperatura przy samym takim wymieszaniu, nie wiem, musiałbym to dokładnie poszukać takiej sytuacji.
i ewentualnie ją przestawić, ale tutaj mamy nałożone tak jakby dwa czynniki, bo raz, że zabierana jest ta woda gorąca z góry do ogrzania wody użytkowej, drugi raz zabierana jest woda do grzejników, czyli tak jakby podwójnie jest ten bufor od rozładowywany. Także to tak woli wyjaśnienia jeszcze, a postaram się jeszcze poszukać takiej sytuacji, gdzie nie było załączenia <clears throat> zaworu jeden, czyli zaworu trójdrożnego, nie było załączenia grzejników, a samo załączenie, yy, samo załączenie tej wody użytkowej. No to tyle. I ostatnia sprawa to właśnie to ładowanie tego zasobnika wody użytkowej, bojlera, pomimo wyłączonej pompy. Tutaj znalazłem taką sytuację z wczoraj akurat. Około dwudziestej drugiej skoń-, ta niebies-, ten wykres, ta niebieska linia to jest czujnik czwarty, czyli dół bufora. Około dwudziestej drugiej, może chwilę po dwudziestej drugiej skończył się ładować ten bufor. Tam jeszcze później przez jakąś godzinę czy dwie był żar w piecu i on podbijał się jeszcze delikatnie, osiągając tam siedemdziesiąt pięć stopni. No ale o dwudziestej drugiej już był, powiedzmy, że pełny. I jak tutaj się ta woda użytkowa zachowuje? Jeżeli tak, jest zawór zwrotny tylko na zasileniu, więc teoretycznie nie powinna się ta woda cofać, czyli wracać powrotem i wchodzić do zbiornika tej wody użytkowej, do wężownicy i przechodzić przez nią, no bo jest ten zawór zwrotny, który nie puści tej wody. Z drugiej strony działa cały czas laddomat, bo tutaj jeszcze przy tej temperaturze, tutaj dołożę czujnik drugi, czyli temperaturę kotła. W tej chwili działa cały czas na sto procent laddomat, on się wyłącza tam przy siedemdziesięciu, siedemdziesięciu, siedemdziesięciu dwóch stopniach. Więc jeżeli jest wpięty ten zbiornik wody użytkowej w ten obieg kocioł laddomat, to siłą rzeczy ta woda nie może krążyć w obie strony jednocześnie. Tutaj schowam ten czujnik kotła i dodam ten czujnik wody użytkowej. O. Tutaj jest jakieś chyba załączenie pompy bodajże i ona urosła, później znowu spadła, widocznie była używana i tutaj od tego czasu ona sobie powoli bez załączenia pompy, tak jak widać dwudziesta pierwsza, rośnie, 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 aż osiągając tą temperaturę no w sumie osiemdziesięciu stopni. No i później powoli się zaczyna wychładzać. I w takiej konfiguracji w sumie przez cały dzień ta pompa nie jest załączana, bo jeszcze raz sobie tu rzucimy naładowanie do teraz. Czerwony, czyli ta woda użytkowa, ona tutaj już jest godzina siódma, tutaj była używana, widać jak trochę spadło, ma pięćdziesiąt dziewięć stopni. No tutaj w ciągu dnia no to nikt nie używa tej wody, więc ten spadek temperatury jest niewielki. No i tutaj już po południu dziewiętnasta dwadzieścia była używana. No i tutaj już widać więcej, po dwudziestej, dwudziesta trzydzieści już jest ten spadek. I tutaj włączyła się na pewno pompa, bo jest odbicie od trzydziestu jeden stopni, odbicie do czterdziestu dwóch, tam chyba na czterdzieści był nastawiony ten, e, czujnik tej wody, e, pompa, próg załączenia pompy, także podbił tutaj do ponad czterdziestu, tu znowu było używana. No i teraz w tej chwili dokładnie dół bufora rośnie, bo mamy już, sobie to przybliżymy, mamy już w tej chwili od godziny dwudziestej, powiedzmy trzeciej, tutaj gdzie mam kursor, sześćdziesiąt pięć stopni na dole i woda widać jak delikatnie zaczyna się wznosić ta temperatura. Tu już mamy nawet godzinę dwudziestą trzecią, prawie trzydzieści, sześćdziesiąt siedem stopni u dołu, czyli on tak prawie, że jest naładowany. I ta woda w tej chwili ma tylko czterdzieści sześć. No ale wiem, że chwila jeszcze i pewnie e, skoczy do tych siedemdziesięciu stopni przynajmniej. Także tak to wygląda na tych wykresach. Nie wiem, czy pomogłem, czy nie, ale te kwestie właśnie, które poruszacie tutaj w tych komentarzach, jeszcze tutaj chciałbym właśnie, chciałem poprzeć jeszcze właśnie tymi danymi ze sterownika. Ok, dzięki za uwagę, pozdrawiam.